Od kilku lat nieustająco popularną metodą na wyłudzanie pieniędzy od nieświadomych osób, zwłaszcza osób starszych, jest TZW, oszustwo na wnuczka. Przybiera ono różne scenariusze, zależnie od lokalizacji oraz grupy przestępczej, ale zasada działania jest zawsze taka sama. Chciałabym przedstawić metodę oszustwa na wnuczka oraz sposoby jej zapobiegania. Jak działają oszuści, aby wyłudzić pieniądze? Telefonicznie kontaktują się z osobą starszą i przedstawiają się jako bliski krewny, przykładowo wnuczek, syn, lub jako przedstawiciel zawodu ogólnie uznawanego i cieszącego się ogólnym zaufaniem i szacunkiem. Często podają się za policjanta, urzędnika, a nawet adwokata, proszą o pieniądze w formie pożyczki czy darowizny na bardzo pilny cel. Może być to bardzo okazyjna możliwość zakupu mieszkania, spłata kosztów wypadku drogowego lub dług. Manipulują swoją ofiarę, która jest przekonana o słuszności całej sytuacji. Przestępcy wskazują sposób, w jaki pieniądze mają zostać przekazane osobie trzeciej, bliskiemu koledze, który przyjdzie w imieniu wnuczka lub policjantowi, który uczestniczy w tajnej akcji. Zdarza się, że wskazują jedynie numer rachunku bankowego, na który trzeba wpłacić pieniądze. Przestępcy wmawiają swoim ofiarom, że pracownikom banku nie można ufać, zatem sprawa powinna być bardzo poufna. Aby uwiarygodnić swoje działania, oszuści proszą bez rozłączania połączenia o wykonanie telefonu na 997 lub 112, aby potwierdzić nazwisko policjanta prowadzącego. Pamiętaj proszę, policja nigdy nie prowadzi działań w taki sposób. Jeżeli jednak spotka cię lub kogoś z twoich bliskich taka sytuacja, skontaktuj się oczywiście z policją pod numer 997 lub 112, ale również poinformuj bank, w którym dokonano wpłaty lub przelewu. Odpowiednie jednostki banku zareagują równie szybko jak policja. W banku Credit Agricole możesz skontaktować się w takiej sytuacji z serwisem telefonicznym C24 pod numerem 19019. Opis sytuacji, jaki miał miejsce w placówce bankowej Credit Agricole, został opisany na ogólnie dostępnej stronie http://dokumenty zastrzegone.pl/raport infodok. Zapoznaj się z dokumentem 33. Raport o dokumentach Infodok i kwartał 2018 na stronie 14. Znajdziesz tam również inne historie z życia wzięte. Zachęcamy do wykorzystania ich jako przykłady w rozmowach z bliskimi. Środki w banku są bezpieczne, ale w sytuacjach, kiedy dostęp do nich od właściciela podstępem wymuszają obcy, należy zachować szczególną uwagę. Bądź czujny i informuj o tym i podobnych zagrożeniach bliskie ci osoby.